Rozjebane życie przez kurwy jebane. Nie życzę im źle, wypierdalać stale. Mam tego dość, dostosować się do kogoś, chcę robić to, co oni nie mogą. Teraz opowiem kawałek historii z przyszłości. Bóle nawet fizyczne aż do kości. Wpierdalam się w bit, bo to co przeżyłem, ale już chuj z tym. Byłem dobrym człowiekiem, póki nie rozjebali mnie. Jebać kurwy, jebać je. Powróciłem z podwójną siłą, lecz jeszcze doły za doliną. Alkohol w tym ci nic nie pomoże, jedynie rozłoży ci drogę, że nie będziesz wiedział, w którą stronę masz iść, ale już chuj z tym. Pamiętam, jak miałem piętnaście lat, rozjebane myśli, zjadny jad. Burcie ciągle doły, jak nie pod górkę, to ktoś przede mną stoi. I nie dało się do przodu, cofałem się i spadałem do dołu. Moje ziomki policzę na dwóch rękach. W tamtym roku padała ręka szczęka pęka. Już chwilę i wjeżdżam! Zamknąć mordy, bo większość za sobą nie stoi. Ze mną banda, a większość z was na siebie coś pierdoli.
Niezbadana głowa ludzka, na ulicy prostytutka. Jeden jebie biedę, a drugi dba o siebie. Są dwa różne światy. Nie zamykajcie się w sobie, bo są różne kolorowe kwiaty. Niezbadana głowa ludzka, na ulicy prostytutka. Jeden jebie biedę, a drugi dba o siebie. Są dwa różne światy. Nie zamykajcie się w sobie, bo są różne kolorowe kwiaty. Niezbadana głowa ludzka, na ulicy prostytutka. Jeden jebie biedę, a drugi dba o siebie. Są dwa różne światy. Nie zamykajcie się w sobie, bo są różne kolorowe kwiaty. Niezbadana głowa ludzka, na ulicy prostytutka. Jeden jebie biedę, a drugi dba o siebie. Są dwa różne światy. Nie zamykajcie się w sobie, bo są różne kolorowe kwiaty.